Jesteś głodny? Jesteś wege? Czas na agresywny... Jeszcze raz, trzy, cztery. Czas na agresywne wege. No cześć. Niehandlowa niedziela, ty jesteś głodny? Lodówka jest pusta, za rogiem masz żabkę. Czas na agresywną cieciorkę. Cześć, witam Was serdecznie na naszym wspólnym kanale. Dzisiaj będziemy prezentowali odcinek Agresywne wege. Do dobrego wege potrzebne są wegańskie produkty, także wegańskie picie. Także ten jabłkowy sok nie miał matki. Swoje zdrowie pije. Cała potrawa jest sporządzona z produktów, które kupiłem tylko i wyłącznie w Żabce, czyli jest w domu alert, jesteś głodny, wbijasz do Żabki, musisz zrobić coś w miarę ciekawego, żeby danie było szybkie, tanie i w miarę ciekawe i przede wszystkim wege. Kupiłem oliwki, cieciorkę i pasatę pomidorową, czyli przecier pomidorowy, taki rozwodniony, z niego możecie zrobić zupę, co chcecie. Makaron, pietruszkę, jedną cebulę, ząbek czosnku, bardziej główkę. Pierwsze, co będziemy robili, to będziemy, będziemy robili makaron, czyli co? No nie będę wam mówił, jak robić makaron, po prostu podgrzewamy wodę, doprowadzamy ją do wrzenia, wsypujemy sól. Makaron, słuchajcie, jaki dajecie, to jest wasza sprawa. Ja akurat wybieram lubellę, bo taki był. I do makaronu wsypuję około jednej łyżki stołowej. Akurat tu mam łyżkę dziecięcą. Na oko jedną, dwie, w zależności tego, ile kto z Was lubi tej soli. Ja lubię trochę bardziej doprawione, więc sypię dwie. Czekam, aż się zrobi makaron i w tym czasie zabierzemy się za nasz agresywny sos. Słuchajcie, do produkcji agresywnego sosu wykorzystamy najpierw cebulę. Pokażę Wam, jak to wygląda z cebulą. Cebulę kroję na pół i kroję ją w piórka. Słuchajcie, dlaczego cebulę kroję w piórka? Ponieważ w naszej potrawie jest bardzo mało warzyw. Jakbyśmy pokroili ją w kostkę, to były małe kostki. Jak pokroimy ją w piórka, to będzie takie wrażenie dobrobytu, dostatku i luksusu warzywnego w waszej wege cieciorce. A jak wiemy, żyjemy w Cebulandii. Także słuchajcie, dajmy trochę tej cebuli, odrobinę więcej. A jak przyszedł sąsiad, daj mu jeszcze więcej. I teraz pokrojoną cebulę będziemy wrzucali za chwilkę na rozgrzaną patelnię. Słuchajcie, bardzo ważna rzecz. Pierwszą zasadą smażenia jest to, że większość rzeczy wrzucamy na rozgrzany olej, oliwę, tłuszcz. To jest bardzo ważne. Kładziemy rzeczy na gorący tłuszcz. I teraz ktoś się pyta, ile tłuszczu? Stary, nie wiem, na oko. Kto ile lubi. Ja akurat używam oliwki.
Czekamy, aż oliwa się nagrzeje i wrzucamy całą zawartość cebuli, którą mamy, na patelnię. Woda na makaron nam dochodzi, także zaraz nasypiemy całego makaronu. Jest pytanie, czy dodajesz oliwy do makaronu? Generalnie jeżeli jecie makaron razu, to nie dodaję oliwy. Jeżeli jecie później ten makaron, to warto tej oliwy dodać. Natomiast ja jakoś nie jestem za bardzo fanem dodawania oliwy do makaronu, ponieważ dużo oliwy dodaję do sosów, to już tak czy tak jest wystarczająco tłuste, więc nie widzę potrzeby, żeby dawać tego więcej. Dobra, cebulka się smaży, makaron się robi. Istotnym elementem agresywnego wege naszej, naszej cieciorki jest czosnek. I teraz do tej potrawy będziemy kroili czosnek i dodamy go do przesmażonej już cebuli. Ja akurat robię tak, że najpierw smażę cebulę, dopiero później czosnek. Czosnek musi dostać temperatury i tłuszczu, natomiast nie za długo, bo jak się zrumieni, to jest po prostu gorzki. Pokażę na kolei czosnek, chodźcie. Ząbek czosnku na pół i po prostu kroję plasterki. Jak widzicie, cebulka jest już trochę przesmażona. Wsypuję czosnek. Cebulka podsmażona, czosnek się rumieni. Wrzucamy teraz pietruszkę, także kroimy pietruchę. Czas na główny udział agresywnej cieciorki. Najpierw oliwki. Dodaję, słuchajcie, cały słoik oliwek. Zielone, czarne, nie ma znaczenia. Ja dodałem zielone, bo miałem wrażenie, że tak kolorowo będzie ok. Dalej, wychodź no. No, współpracuj ze mną! Dobra, wyszły. Teraz cieciorka. Słuchajcie, nie będę Wam mówił o tym, że z piany po ciecierzycy możecie zrobić bezę, wege bezę, tak? Bo jest tyle w niej białka. Swoją drogą takie było pytanie w Milionerach, nie? To już był dla mnie za duży hardcore, nie wymagajcie ode mnie, nie będę robił żadnej bezy z cieciorki. Ja to trochę przepłukuję, chociaż już wiem, że to był błąd, bo trochę wody z oliwek mogliśmy dać do sosu. Także następnym razem połowę słoika dajcie do sosu. Całą pasatę pomidorową, akurat łowicza, wszystko, wszystkie produkty są z żabki. Będę teraz tu wlewał do sosu, to będzie baza naszego, naszego sosu.
Makaron jest już gotowy, także bierzemy się za odcedzanie. Słuchajcie, wiem, że jest milion technik, ja akurat makaron wlewam prosto do durszlaka. I teraz co do makaronu. Makaron powinien być, tak jest przyjęte, że powinien być al dente, natomiast róbcie go tak, jak lubicie. Lubisz gości rozgotowany, dawaj kluskowaty makaron. Lubisz twardy jak twardy makaron, dawaj twardy makaron. Wszystko, słuchajcie, kuchnia ma być po waszemu. Nie musicie się stosować do jakichś wyimaginowanych instagramowych farmasonów. Róbcie tak, jak wy lubicie. Ja robię tak i mi z tym dobrze. Co się robi? Teraz przyprawy. Jakie daję przyprawy? Lancerski młynek. Także daję kozackiego pieprzu. Pieprz już mamy. Teraz czas na sól. Tak jak mówiłem, sól gruboziarnista. Z racji tego, że zrobiłem błąd i wylałem tą zalewę z oliwek, która jest delikatnie kwaśna, wleję trochę cytryny. I teraz, żeby dodać agresji tej, tej naszej agresywnej cieciorki, czego damy? Damy odrobinę chili, czyli damy czegoś ostrego. Pieprz cayenne, kojarzycie? Był używany w ostatnim odcinku. Ej, coś wam powiem. Jeżeli robicie coś, gdzie jest dużo pomidorów, czy to jest przecier pomidorowy, zupa pomidorowa albo boloński, dajcie łyżeczkę miodu albo cukru, nie więcej, i zobaczycie, że ta kwaskowatość pomidorów będzie złamana przez te czyste węglowodany, które wejdą w całe twoje ciało, napełniając ciebie nadwyżką energetyczną, czyli tłuszczem. Ta sacharoza, ten czysty cukier za chwilę wyląduje w tym. Gościu, to jest twój sekret w dużej ilości pomidorów. Łyżka cukru albo miodu i gościu, jest deklasacja, rozumiesz? Jest deklasacja i ta agresywna cieciorka nabiera temperamentu, jak ty jej podasz to. Ona zrozumie, że jutro jest czas na śniadanie. A ty, koleżanko, jeżeli twój stary jest agresywny, podaj mu agresywniejszą cieciorkę.
I teraz ten fantastyczny moment, kiedy ty już zrobiłeś wszystko, kiedy czas na instagramowe serwowanie dania, żeby lajki szły jak po samym braweranie. Serwujemy nasze danie, pokażę jak tę, tą agresywną cieciorkę obdarzyć tym makaronem. Zobaczcie. Do tej miski, do tej miseczki sypiemy trzy ziarna makaronu. Czy łyżka to ziarno? Nie wiem, ale pokazuję Wam dalej. I teraz tą samą łyżką, tą samą łyżką, bo innej nie mam, tak? Patrz to. Wykładam. Ja nie rzucam, ja wykładam tą agresywną cieciorkę na nasze danie. Zobacz to. Niedziela, godzina siedemnasta. W twojej lodówce było pusto. Miałeś trzy dychy w kieszeni i żabkę za rogiem. Wystartowałeś, zrobiłeś fenomenalne wege danie o nazwie agresywna cieciorka. Dobre co? Napisz komentarz, że Ci się podoba, albo nie. Albo napisz. Daj też suba, nie? Pamiętaj. I zrobiłeś, słuchajcie, danie może w piętnaście minut. Pyszne, pożywne danie, mam nadzieję, że ciekawe. Jeżeli jest tutaj ktoś wege na tym kanale, niech napisze, co o tym sądzi. Zapraszam Was do subskrybowania naszego kanału i co? No cześć. Mm, nawet dobre. Myślałem, że będzie gorsze, ale serio jest dobre. Ta oliwka robi robotę z czosnkiem. Chociaż pamiętajcie, żeby tą zalewę z oliwek wlejcie jednak do, do jedzenia. Mm.